Co prawda dla mieszkańców gminy Krosno Odrzańskie niewiele to zmienia, ale po wielu latach zmienia się podmiot, który będzie odbierał krośnieńskie odpady już na zewnątrz gminy. W tym tygodniu burmistrz Marek Cebula podpisał umowę z nową spółką.
Po postępowaniu przetargowym, ta poprzednia umowa właśnie się zakończyła. Po postępowaniu przetargowym wyłoniliśmy odbiorcę naszych odpadów komunalnych. W tym przypadku będzie to Zakład Zagospodarowania Odpadów w Kunowicach.
Do tej pory odpady wywożone przez KPWK z gminy Krosno Odrzańskie trafiały do Zakładu Zagospodarowania Odpadami w Marszowie. Teraz będzie to Zakład Utylizacji Odpadów w Kunowicach.
Ah ben pour nous, c'est très important parce que c'est notre métier.
Dla mnie to jest równie ważny dzień, ponieważ to jest nasza domena, odpady, w której jesteśmy już od wielu lat.
Je pense qu'on est bien, bien positionné pour traiter les ordures.
Poza tym braliśmy udział w tym wydarzeniu, przechodząc przez
Vous avez vu un bon prix.
Dla mnie to jest równie ważny dzień, ponieważ to jest nasza domena, odpady, w której jesteśmy już od wielu lat.
skomplikowaną procedurę i wygraliśmy również, oferując dobrą cenę, więc dla nas to jest też bardzo istotny dzień, że mogliśmy podpisać ten kontrakt.
Poza tym
Spółka od wielu lat działa na terenie Polski, to jednak nie wszystko, bo działania sięgają także Luksemburga.
Non, en Pologne, on travaille le déchet, c'est-à-dire la collecte, le traitement, la valorisation en faisant du combustible.
W Polsce zajmujemy się odpadami, to znaczy zbiórką odpadów, przetwarzaniem, jak również produkcją paliwa alternatywnego.
Mais à l'étranger, notamment au Luxembourg, je suis président de plusieurs sociétés et elles ne travaillent pas toutes dans le déchet, elles travaillent aussi beaucoup dans l'immobilier.
Natomiast za granicą również mam kilka spółek w Luksemburgu i oprócz odpadów zajmujemy się również nieruchomościami.
Sytuacja na rynku odpadów od wielu lat nie jest łatwa, szczególnie problematyczne okazują się zmiany prawne, które mają wpływ zarówno na rynek, spółki, a nawet na zwykłych ludzi.
C'est très difficile parce que malheureusement, la loi change assez rapidement, il faut s'adapter à la loi et c'est parfois des investissements lourds et coûteux pour ceux qui doivent traiter les déchets.
Uważam, że rynek odpadowy jest bardzo trudny, szczególnie z uwagi na ciągłe zmiany prawne, do których trzeba się błyskawicznie dostosowywać i bardzo często jest to równie kosztowne, co angażujące siłę ludzkich rąk.
uważam, że rynek odpadowy jest bardzo trudny, szczególnie
W tym momencie firma angażuje się na 4 lata i, jak zapowiada, podjęła pewne zobowiązania.
Donc, pendant 4 ans, la commune est quand même assurée d'un service et d'un prix.
Na te 4 lata obowiązuje nas pewien budżet i zobowiązania, stąd
Donc, il peut faire un budget.
na te 4 lata obowiązuje nas pewien budżet i zobowiązania.
zabezpieczenie gminy na ten okres czasu jest już jakby podjęte.
Rynek odpadów bywa jednak kapryśny, choć obecnie wydaje się, że wszystko jest stabilne.
Mais il y a quelque chose qui change fondamentalement, c'est qu'on est passé d'une période où on jetait tout à une période où on récupère tout.
I na rynku odpadów jest też pewna taka prawidłowość, że raz tak się rynek zmienia, że ceny są bardziej interesujące, jeżeli chodzi o chociażby surowce wtórne, sprzedaż, raz możemy stracić
Quand on récupère, on valorise, on revend. Donc, je pense que dans les années qui viennent, les prix ne vont pas tellement augmenter.
I na rynku odpadów jest też pewna taka prawidłowość, że raz tak się rynek zmienia, że
więcej. Patrząc na to, co się obecnie dzieje, nie sądzę, aby te ceny znacząco mogły w najbliższym czasie rosnąć.
A my tylko przypominamy, że trzeba pamiętać o zasadach segregacji odpadów. O tym, jak zmienia się m.in. nasze KPWK, będziemy jeszcze mówić.